Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, co jest na moim telefonie. Praktycznie za każdym razem, kiedy mój telefon przewijał się gdzieś w filmiku, pytaliście się, jakie są moje ulubione aplikacje, które mogę polecić i tak dalej. Więc dzisiaj po prostu Wam pokażę wszystkie aplikacje, które znajdują się na moim telefonie, opowiem Wam pokrótce, które są fajne, które mniej fajne, więc mam nadzieję, że filmik okaże się dla Was przydatny. I jeszcze tylko na wstępie powiem, że mój telefon, jaki mam, jest to Overmax Vertis You 2. Ja nie potrzebuję jakiegoś super bajerzystego telefonu. Ja do robienia zdjęć mam aparat, do słuchania muzyki mam MP3, więc nie potrzebuję jakiegoś telefonu naprawdę genialnego. Moim zdaniem telefon dla mnie jest tylko po to, żeby dzwonić, wysyłać SMS i czasami przeglądać sieć, więc taki telefon, jaki mam, w zupełności mi wystarczy. Więc teraz przejdźmy już do tego, co się na nim znajduje. Przepraszam Was, jeżeli będę spoglądać tam dalej, a nie centralnie w obiektyw, ale nie, tam mam podgląd i po prostu muszę kontrolować, czy dobrze Wam wszystko pokazuję. Więc po naciśnięciu przycisku zasilania ukazuje mi się ekran, na którym muszę wprowadzić kod. Więc co teraz zrobię? No i mamy przed sobą ekran główny, na którym wita mnie taki potwór. Moja <laughs> tapeta zmienia się średnio raz w tygodniu, więc w tym momencie jest taki potwór, w przyszłym tygodniu <laughs> będzie to coś innego. I na dole, jak widzicie, od razu ikonki. Ikonki są zmienione za pomocą aplikacji Icon Dress-up. Do wszystkich takich bardziej istotnych aplikacjach, o których będę Wam tutaj mówić, zostawię Wam linka na dole. Po pierwsze mam oczywiście telefon, dalej mamy SMS-y, po prostu galerię, no i aparat. Jeżeli przesunę palcem w lewo, to mam taki swój ekran trochę taki internetowy. Znajduje się tutaj również po prostu taki skrót do najważniejszych ustawień telefonu, a tutaj mam aplikację Instagram, następnie mam aplikację Skype, Candy Camera, dzięki której robią się teoretycznie ładniejsze zdjęcia, ale niestety ta aplikacja niemożliwie zamula, strasznie długo się uruchamia, zdjęcia często wychodzą rozmazane, więc w sumie rzadko z niej <laughs> korzystam. Następnie mam aplikację YouTube, która jest niemożliwie również zamulająca, więc rzadko kiedy oglądam filmiki właśnie w tej aplikacji. Częściej używam po prostu przeglądarki, gdzie tutaj mamy skrót utworzony do mojego kanału. Następnie mam pocztę, ustawienia oraz ostatnia ikonka to ikonka do, również skrót do przeglądarki, w której od razu otwiera mi się strona z serialem Jak poznałem waszą matkę. Więc kiedy wrócę do ekranu głównego i przesunę teraz palcem w prawo, ukazuje mi się taki ekran, w którym mam zegar, aplikację To Do, w której pokazują mi się po prostu rzeczy, które sobie w niej zapisałam, jakieś ważne rzeczy do zrobienia i również mogę sobie do nich ustawić powiadomienie, żeby o tym na pewno nie zapomnieć. Następnie mam aplikację po prostu Google Play, czyli sklep z aplikacjami oraz latarkę.
Tutaj znajduje się kalendarz i pokazują też mi się jakieś takie istotniejsze daty, które sobie zapisałam. No i znowu w prawo ukazuje mi się tak zwany ekran śmieciowy, na którym mam rzeczy takie mało istotne, ale też czasami z nich korzystam, czyli aplikacja, dzięki której mogę robić zdjęcia z przyczajki. Po prostu gdy to kliknę, na to kliknę, nikt nie wie, że robię zdjęcie, pokazują się tylko komunikaty, a zdjęcie po prostu mam zrobione. Dalej mam aplikację Notes, taką jakby kartkę z notesu, na której mogę też sobie zapisywać jakieś istotne rzeczy, o których często zapominam, a chcę, żeby na pewno, na pewno nie były tym razem przeze mnie zapomniane. To po prostu sobie tutaj zapisuję i od razu po odblokowaniu telefonu widzę, co mam zrobić i co mam tutaj zapisane. No i ostatnia karta jest pusta, nie potrzebuję już tutaj nic więcej mieć. Całą resztę aplikacji mam po prostu w ekranie menu. No i tutaj już aplikacji jest naprawdę całkiem, całkiem sporo. Po pierwsze aplikacja, w sumie gra 2048 jest aplikacja, w której po prostu musimy kostki z liczbami układać parami, no i wygrywa ta osoba, której uda się w jednej kostce mieć 2048 punktów. Następnie aplikacja Allegro, gra <laughs> Angry Birds, którą też grają wszyscy, no i po prostu aparat. Następnie mam aplikację Backgrounds, dzięki której po prostu pobieram sobie różnego rodzaju tapety. I ta tapeta, którą mam dzisiaj, także jest w tej aplikacji. Tutaj są głównie aplikacje martwej natury, ale też jakieś takie śmieszne, kolorowe, komiksowe rzeczy także się znajdą. Następnie aplikacja systemowa, bramka SMS, właśnie ta aplikacja Candy Camera, następnie przeglądarka Google Chrome, nie wiem, czy to jest widoczne, mam nadzieję, że tak, że tutaj światło się nie odbija. Następnie aplikacja Clean Master, dzięki której po prostu możemy sobie pousuwać jakieś pliki, które nie są już naszemu telefonowi do niczego potrzebne, a tylko nam zaśmiecają go i można nawet dużo, dużo pamięci zaoszczędzić. Następnie aplikacja CocoPPa, dzięki której też możemy zmieniać sobie ikonki, jednak ja jakoś się nie polubiłam z tą aplikacją, nie wiem, nie mogę jakichś fajnych ikonek dla siebie znaleźć. Zdecydowanie ta Icon Dress Up jest lepsza, moim zdaniem. Następnie jest CycleDroid. Jest to aplikacja dla rowerzystów, którzy chcą szybko, po prostu wychodzą z domu, od razu chcą włączyć GPS i jechać, nie po prostu nie czekać, aż ten GPS się odnajdzie, tak jak jest na przykład w przypadku Endomondo, gdzie no, GPS szuka się bardzo, bardzo, bardzo długo. Tutaj jest to zdecydowanie szybciej to idzie. Następnie aplikacja e-podróżnik z rozkładem jazdy pociągów, właśnie to nieszczęsne Endomondo. Następnie File Manager, to po prostu aplikacja też systemowa. Następnie Filmweb, czyli aplikacja, na której naprawdę bardzo często przesiaduję, bo lubię czytać o filmach i dzięki temu nowe jakieś newsy mi się pojawiają. Następnie aplikacja Radio, Galeria, Gadu Gadu, którego tak często średnio używam, właśnie ta aplikacja Icon Dress Up. Następnie Instagram, InstaSize, czyli aplikacja, która dodaje mi białe boki, kiedy moje zdjęcie jest zrobione w złym rozmiarze. Następnie internet, kalendarz, kalkulator oraz aplikacja Karaoke Mode, dzięki któremu wpisujemy tytuł piosenki i ona się wyszukuje na YouTubie w wersji po prostu karaoke. Nie trzeba wchodzić w YouTube'a, czekać, aż on się uruchomi i szukać, przebijać się przez gąszcz jakichś dziwnych piosenek. Po prostu tutaj od razu wyszukuje nam karaoke i to jest dużo, dużo szybsze. Następnie aplikacja kupony rabatowe, czyli jakieś, wiecie, promocje i tak dalej. Aplikacja latarka oraz aplikacja łatwy zrzut ekranu, czyli aplikacja, dzięki której robię screeny. Następnie aplikacja McDonald's Polska, też jakieś kody rabatowe do McDonalda, Messenger oraz muzyka, która w moim przypadku jest pusta, bo ja muzyki na telefonie w ogóle nie słucham. Jeśli już słucham, to dzięki aplikacji Open FM, ale to też tak dość rzadko. No i tutaj również znajduje się aplikacja z moim planem lekcji. Następnie nawigacja GPS, która się nazywa OsmAnd. Jest średnia, bardzo długo GPS-y też się po prostu znajdują. Używam jej tylko i wyłącznie w ostateczności. Następnie mam katalog po prostu z osobami. Następnie aplikacja PicsArt, pomocy której większość moich zdjęć na Instagramie jest obrabiana. Następnie oczywiście pobrane, czyli wszystkie pliki, które ściągnęłam z sieci. Aplikacja poczta, pogoda, promocje w telefonie, również jakieś kupony. Następnie jest aplikacja, dzięki której mogę po prostu skanować te kody, takie na Androidzie. Następnie Quickly Notes, czyli ten notes, który Wam pokazywałam na początku. Dalej mamy dyktafon, aplikacja, którą też Wam pokazywałam z tym zdjęciem z przyczajki, aplikacja systemowa, Skype. Dalej mamy kolejną ramkę SMS, jeżeli tamta po prostu będzie zmulać, a często tak się dzieje, to korzystam z tej. SMS-y zwykłe, Snapchat, którego tak średnio korzystam, no ale tutaj sobie jest. Dalej mamy Subway Surf, czyli gra, w którą też już gra wiele, wiele osób. Następnie SwiftKey. Bardzo często pytacie się mnie na Instagramie, jak ja robię te takie dziwne emotikony, które są właśnie dostępne tylko i wyłącznie w iPhone'ach. To właśnie dzięki tej aplikacji. Następnie mam telefon, Google Tłumacz, aplikacja To Do, o której Wam już wspominałam, Twitter, ustawienia Google. Dalej mamy video player, YouTube, no i zegar. No i słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o mój telefon. Jak widzicie, tych aplikacji jest trochę, ale ja naprawdę często z nich korzystam i bardzo je lubię i nie wyobrażam sobie, żeby teraz na moim telefonie którejś z nich zabrakło. Oczywiście dajcie znać, jakie są Wasze fajne, lubiane aplikacje. Więc dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia w moich kolejnych i cześć!